Cześć moi drodzy, dziś pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie odzyskać swoje cenne konto Ubisoftu na platformie Uplay, czy w tym przypadku Ubisoft. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli poszukujecie najtańszych gier właśnie z platformy Ubisoftu, czyli Uplay, lub wersji kolekcjonerskich, czy myszek do stu złotych, czy ewentualnie zestawów komputerowych do dwóch czy trzech tysięcy, to macie link do strony w opisie, tam macie porównywarkę cen i najniższe zestawy. No ale dobra, moi drodzy, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć odzyskać nasze cenne konto do platformy Ubisoftu. Początkowo wchodzimy na link do strony, które macie w opisie tego filmu, no i wybieramy oczywiście zaloguj w prawym górnym rogu ekranu. Teraz, moi drodzy, aby odzyskać nasze konto, jeśli nie pamiętamy hasła, no to oczywiście wybieramy opcję nie pamiętasz swojego hasła. W tym momencie musimy wpisać nasz adres e-mail, na który za-, założyliśmy nasze konto. Także szybko wpisuję mój adres e-mail, wybieram opcję nie jestem robotem, zaznaczam dane rzeczy z obrazka, które są tutaj aktualnie wymagane, no i wybieram opcję prześlij i widzimy się za moment. No i teraz mamy, moi drodzy, komunikat, że właśnie wysłaliśmy wiadomość e-mail zawierającą link służący do zresetowania hasła na nasz adres e-mail. Także teraz szybko wchodzimy na naszą pocztę. Gdy wejdziemy na pocztę, to wchodzimy w link, aby zresetować nasze hasło. No i moi drodzy, gdy wejdziemy na pocztę, powinniśmy mieć od nich wiadomość. Gdy klikniemy w link w tej opcji tutaj, to przekieruje nas tym samym aktualnie na opcję zmiany hasła. No i tutaj, moi drodzy, wpisujemy już całkiem nowe hasło, oczywiście spełniając wymogi bezpieczeństwa. Musi to być oczywiście inne hasło, nie może być takie samo jak prędzej. O, widzę, że aktualnie wpisałem raz inne hasło, raz inne hasło, więc poprawimy się szybciutko. No i dobra, to wszystko co robimy, moi drodzy, wybieramy opcję zmień. No i tym samym aktualnie, jak widzicie, udało nam się zaktualizować hasło. No i teraz możemy już na spokojnie zalogować się na nasze konto, które udało nam się właśnie odzyskać. No i to tyle. Także jeśli ten film Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję dzwoneczkiem. A jeśli poszukujesz najtańszych ofert gier z Ubisoftu lub gier kolekcjonerskich, no to masz link do strony w opisie, tam masz porównywarkę cen. E, oprócz tego zestawy komputerów, myszek, może coś ciekawego trafi się dla Ciebie. Miłego dnia, cześć!